Numer trzy. Korg M A dwa to podstawowy metronom cyfrowy, który z pewnością nie zawiedzie. Lekki i kieszonkowy, jest idealnym towarzyszem dla każdego muzyka, który chce precyzyjnie odmierzać czas. Jedną z pierwszych rzeczy, które można zauważyć, jest duży wyświetlacz, który umożliwia łatwą czytelność nawet w ruchu. Ponadto regulacja głośności pozwala ustawić metronom na żądanym poziomie, bez konieczności radzenia sobie z głośnością, która jest zbyt wysoka lub zbyt niska. Oferuje on szeroki zakres wybieranych wzorów i rytmów, co może być bardzo przydatne do urozmaicenia ćwiczeń. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer dwa. Korg K D M trzy to elektroniczny metronom cyfrowy o eleganckim i wyrafinowanym wyglądzie, przypominającym klasyczny metronom mechaniczny. Jego prostota obsługi sprawia, że jest idealny dla muzyków na każdym poziomie zaawansowania, oferując wysoką głośność wyjściową, szczególnie docenianą przez perkusistów, oraz wyraźny, słyszalny sygnał w każdej sytuacji. Ale nie tylko wygląd wyróżnia ten produkt, jest on dostępny w trzech kolorach, oferując indywidualny wybór dla każdego profesjonalisty. Jedną z najciekawszych cech tego metronomu jest jego różnorodność dźwięków. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer jeden. Tama R W dwieście Rhythm Watch to zdecydowanie cyfrowy metronom, który wyróżnia się spośród innych dostępnych na rynku. To wysokiej klasy urządzenie, stworzone specjalnie z myślą o profesjonalnych perkusistach, oferuje szeroki zakres funkcji, które pozwalają lepiej zarządzać muzyką, zarówno w studiu, jak i podczas występów na żywo. Jedną z najciekawszych cech tego metronomu jest możliwość programowania patternów i przechowywania ich w pamięci urządzenia. Oznacza to, że masz dostęp do szerokiej gamy utworów i rytmów i możesz łatwo przełączać się między nimi bez konieczności tracenia czasu na resetowanie wszystkiego. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie.